Cześć, witajcie na kanale Jarzyna Film. Dzisiaj jesteśmy w Krakowie i pokażę Wam e, i przedstawię Wam przede wszystkim człowieka, który e, spersonalizował sobie malucha. Można powiedzieć, że jest to customowy maluch, jak kto woli. Poznajcie Kubę. Cześć Kuba.
Cześć, witam.
Siemanko. A to jest jego maluszek e, z osiemdziesiątego siódmego roku. E, jest tutaj kilka smaczków. E, zaraz sobie go obejrzymy dokładnie. Zaglądamy do środka w nietypowy sposób, bo przez faldach. Faldach z czego?
Z Renault Twingo, skrócony tam o chyba piętnaście centymetrów bodajże.
Mhm. Słuchaj, e, kupujesz samochód e, w dwa tysiące siedemnastym roku, masz go już pięć lat.
Tak, no pięć lat go mam, jeździ dwa trzy miesiące bodajże. No remont, chciałem, żeby był to szybki remont, no ale to była pierwsza moja taka większa robota samochodowa. Na tym aucie się wszystkiego nauczyłem, no więc bardzo, bardzo dużo czasu to pochłonęło. E, Zarówno tam blacharka, którą mi znajomy robił, jak i lakier, no ale potem samo składanie, bo to tak niby można poskładać tak o samochód, ale jednak tam szukanie felg mi zajęło bodajże tam pół roku, czy tam rok nawet.
Mhm.
No i takie dorabianie różnych rzeczy, szukanie różnych części, foteli, pasów, nie pasów, oklejanie niektórych rzeczy, to
Przejdziemy sobie, przejdziemy sobie po kolei, Kuba, e, po tym samochodzie, natomiast ja muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
pewnie.
To jest, ty jesteś um, urodzony w Monachium, wychowałeś się w Niemczech, oglądałeś różne e, świetne samochody.
Dokładnie. Świetne samochody i kupiłem malucha, dokładnie tak było.
Dokładnie, no właśnie. I teraz
Znaczy pasja do takich starych aut, no od urodzenia w sumie
jeszcze tylko powiem, że sprowadziłeś się i mieszkasz w Polsce od sześciu lat, e, bo, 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 bo masz korzenie tutaj polskie.
od sześciu lat gdzieś, no coś takiego. Dokładnie, rodzice z Krakowa.
E, masz samochody jeszcze inne, bo masz, powiedzmy dla kontekstu, Mazdę, masz tę trójkę Volkswagena.
Dokładnie, no Mazda trójkę, tam dwa tysiące czwarty rok. W sedanie, co jest takie, no w miarę rzadkie bym powiedział nawet.
No, no właśnie i no.
Też przerobioną, też tam jakieś zawieszenie, felgi, pakiet amerykański, wszystkie te dokładki, niedokładki. No i Volkswagen T trzy Synchro Carthago, dość fajna wersja, bo tam ma dwie blokady na przykład dyferencjałów. No, więc
Oso- osobne historie, ale ja wracam do tego, dlaczego kupujesz malucha, gdzie napatrzyłeś się w Niemczech, no, porządnych samochodów, nie?
porządnych samochodów. <laughs>
<laughs> Jest to jakiś element se- sentymentu. Twoja mama miała taki samochód?
Znaczy, nawet nie z sentymentu przez to, że moja mama miała samochód, ale zawsze lubiałem stare samochody.
No.
No, no to też od urodzenia praktycznie. No jak się urodziłem, wracałem do domu po urodzeniu się, to Volkswagen M T trzy właśnie, tym, którym dalej mam. No i zawsze tą T trójką jeździliśmy, podróżowaliśmy bardzo dużo z rodzicami, no i zawsze te stare auta jakoś tak wręcz preferowałem.
Mhm.
Oczywiście dużo jest fajnych nowych samochodów, ale takich faktycznie fajnych, które mi się podobają, to bardzo mało w sumie. No i ten maluch to taki budżetowy start do posiadania klasyka, myślę.
Okej. Ty mu zmieniałeś lakier, zmieniałeś mu wiele rzeczy. Pokażmy może oryginalny kolor.
Tutaj może dostrzeżemy, dostrzeżecie, tutaj w tym miejscu ja pokażę, tam jest taki kolor, o, piaskowy, tak to byśmy nazwali, z fabryki.
Dokładnie, tylko że to był oryginalny z fabryki.
Ty go kupiłeś z tym niebieskim, tu mamy w ogóle historię, nie? To tak, za, słuchajcie, zarąbiście, nie?
Dokładnie, historia koloru w aucie.
Można, to jest taki patent, można sobie wozić e, historię samochodu pod ręką, możesz opowiadać.
Bo jeszcze, bo jeszcze boczków nie ma, dokładnie.
Tak.
Yy, Kupiłem go w tym niebieskim, właśnie tym takim ciemniejszym niebieskim, yy, tylko że on wtedy jeszcze był pomalowany barankiem do, do tego ścięcia, więc po całej długości taki dwukolorowy maluch był.
Mhm. Mhm.
Ale no, no ten czarny okropnie wyglądał, ten lakier też odpadał z całego auta, no pognity był ten maluch, więc tam dość dużo roboty było, żeby go odnowić.
Czyli tak, lecimy po kolei. Kupujesz, orientujesz się, co kupiłeś, jeździsz,
Yy, tak, orientuję się, co kupiłem, zastanawiam się, czy to był dobry pomysł.
<laughs> ale nie sprzedajesz.
Yy, no i, i nie sprzedaję, nie, nie. Yy, no i zaczynam dojeżdżać do pracy. Po sto kilometrów prawie dziennie. Jeździłem no grubo ponad pół roku do, do, do Krakowa do pracy.
Mhm.
Natukłem nim niesamowicie dużo kilometrów wtedy.
Patrz, Kuba, a życie mogło być takie piękne. Mogłeś zostać w Niemczech, mogłeś zostać w Monachium, jakąś B M-ką, a ty dwadzieścia tysięcy kilometrów zrobiłeś przez dwa lata?
A życie mogło być takie piękne. Bym sobie jeździł w B M W jakimś na przykład.
dziesięć tysięcy?
Oj, nie wiem, ciężko mi teraz powiedzieć. Koło dwudziestu.
Ale...
Ja chyba go kupiłem, jak miał sześćdziesiąt coś, teraz ma osiemdziesiąt z hakiem jakimś tam lekkim.
Okej.
Więc no dość szybko się nauczyłem, co tu trzeba naprawiać.
Kładziesz lakier. Jak już jest blacharka zrobiona, ee, uczysz się w sumie na tym samochodzie też, nie?
Tak, uczę się na tym samochodzie, jak złożyć samochód.
Wcześniej przed lakierem zaglądnijmy do, do silnika, bo y, robisz po tym, jak pada ci silnik,
Pewnie. I tak właśnie, dojeżdżałem do roboty, zrobiłem tam te dwadzieścia coś tysięcy kilometrów, padł mi pierwszy raz silnik. Eee, zamieniłem go wtedy na inny silnik. Właśnie też wtedy się uczyłem, jak zamienić silnik. Teraz to już się robi praktycznie z zamkniętymi oczami, no ale wtedy się zacząłem uczyć. Eee, I po tym jak zamieniłem ten silnik, jeszcze jeździłem nim dość chwilę. Nie pamiętam ile kilometrów albo, albo jak długo. Eee, ale wtedy właśnie tą Mazdę kupiłem trójkę. I wtedy już całkowicie zamieniłem pojazd, a ten już poszedł na śrubki, do rozebrania, do blacharza i do malowania.
to jest ten silnik, który sam składałeś.
To jest, tak, to jest silnik, który ja składałem. Właśnie chyba widać, że ja składałem, bo coś mu tutaj tak mokrawo jest.
Mhm.
Trzeba się przyjrzeć, co tu się stało. Mm, oryginalny, jak na razie. W planach jest na pewno wydech, zapłon. Nie wiem, czy nie założę tego nowszego zapłonu, po prostu dla prostoty, dla świętego spokoju, żeby się nie pieprzyć tak z tym. Gaźnik jeszcze chcę zrobić, ogólnie trochę tą moc podnieść. W planach na początku był swap, no ale stwierdziłem, że dość szybko, że to przerośnie jakiekolwiek moje umiejętności, więc teraz robię swapa w T trójce, a nie w maluchu.
Lakier, który chciałeś uzyskać tutaj, wersję.
Lakier, który chciałem uzyskać tutaj, to był taki bardziej smerfowy. Ten jest taki, no chciałoby się powiedzieć, praktycznie wyblakły smerfowy. Na mieszalni się pomylili.
Yy, trochę byłem wkurzony na początku faktycznie, bo, bo jednak zapłaciłem dość sporo za ten lakier. Znaczy sporo, nie sporo, no trochę zapłaciłem za lakier, no i nie da się tak po prostu oddać lakieru, no nie?
Mhm.
Więc yy, pogodziłem się z tą myślą, zaczęliśmy malować to autko, no i po prostu uwielbiam te kolory. I jakbym teraz jeszcze raz malował, co prawdopodobnie już niedługo będę robił, to na pewno też w tym samym kolorze.
Mhm.
Bo nie wiem, idealnie mi spasował ten kolor po prostu do tego auta. Jeszcze z kombinacją z felgami to, to bardzo fajnie.
No właśnie, przechodzisz do felg, to pokażmy je. Co to są za felgi?
E, to są felgi, które znalazłem na internecie pewnego pięknego dnia. Były one pomalowane srebrzanką wtedy. W stanie po prostu tragicznym. Lakier odpadał, no, no nie, nie dało się praktycznie nic z nimi zrobić. Um, oddałem je do takiego gościa z Suchej Beskidzkiej. Um, on mi ranty wypolerował ładnie, wypiaskował środki, pomalował je. Um, felga to jest w ogóle B W A Milano sto dwanaście. Z tego co mi wiadomo, była produkowana dla Datsuna, aczkolwiek znalazłem też na internecie zdjęcia tych felg, gdzie był dekielek Volkswagena, mm, więc nie wiem, jaka jest dokładna historia. Rok podany na feldze jest osiemdziesiąty pierwszy.
Okej. No, moim zdaniem bardzo fajnie się komponują z, z, z kolorem tym, który wyszedł, ale jednak dosyć or- <laughs> oryginalny.
Bardzo udane mi się wydaje, no. Który wyszedł nawet jak nie miał być.
Jak będziesz lakierował, bo mówisz, że będziesz wkrótce lakierował, zmieniasz kolor?
<laughs> Tak, będę lakierował, no. Nie, broń Boże, broń Boże. Nie, ten kolor już musi zostać, już jest rozpoznawalny we wsi, że się tak wyrażę. Um, idealnie mi spasował tutaj.
Okej. Dobra. E, zakładasz, mówiliśmy, Twingo Faldach.
Dokładnie.
E, ty jesteś dosyć wysokim człowiekiem, więc też niełatwo jest zmieścić się w maluchu.
Jestem troszeczkę wysokim człowiekiem, no.
E,
Ale nie kwestia dachu, kwestia bardziej foteli, no i faktycznie jak się siedzi. Fotele kupione na Allegro, nieznany mi model niestety. Um, pasy kupione też na internecie. Na początku miałem pasy slajda, um, no ale jak się tak wczytałem trochę dłużej, bo one były też fajne, bo one z napinaczem były, tylko że jak się wczytałem trochę dłużej, to się okazało, że no nie miałem homologacji drogowej. No a te już na szczęście mają homologację drogową i są wpięte w oryginalne y, punkty pasów, więc śmigam legalnie pod tym względem.
mhm. Tutaj na pewno osoba z tyłu będzie miała problem, żeby się zmieścić.
Założenie było takie, że nie ma osoby z tyłu.
Nie ma osoby z tyłu.
Nie ma osoby z tyłu.
Dwuosobowy.
Dwuosobowy, tak, absolutnie dwuosobowy. Kwestia jest jeszcze taka, że te fotele się w ogóle nie, nie przechylają do przodu, więc nie da się w ogóle wejść, chyba że środkiem, no ale wtedy wiadomo, targa się po, po fotelach, po wszystkim.
Mhm.
To, to się mija z celem troszkę.
To jest taka trochę składanina twoich pomysłów, nie? Ty skąd miałeś jakiś...
Wizji nie było, znaczy zawsze wiedziałem, że na pewno muszę opuścić to auto na ziemię.
No.
I tak jeszcze jest dużo za wysoki, chciałbym, chciałbym go jeszcze dużo niżej dać. Um, z przodu jest klepany resor, z tyłu krótsza sprężyna, um, ale no jeszcze nie jest to taka wysokość, jakbym chciał jej mieć.
Mhm. Co tu jeszcze planujesz?
Kierownicę mam inną w domu, ładniejszą zdecydowanie, trójramienną, coś a la Monte Carlo, aczkolwiek Trochę mniejsza, ona jest tak, no tak z dziesięć centów, no może nie dziesięć, ale tak z pięć sześć centów węższa ogólnie.
Mhm.
Yy, więc tę kierownicę jeszcze będę zakładał. No i w środku jeszcze coś będę myślał. Na pewno te boczki muszę właśnie kupić, bo to no po prostu okropnie wygląda i ohydnie. Um, więc to, to jest do zrobienia. No i podsufitka, tylko że tu jest problem z podsufitką taki, że no nie ma...
Ja wiem, czy podsufitkę.
Kurde nie, fajnie by było zasłonić te śruby.
A.
Te śrubki wszystkie dookoła zasłonić by było dość fajnie.
Ale on jest taki, powiedziałbym, eklektyczny ten maluch, że
Jest, jest zdecydowanie.
wydaje mi się, że ten maluch podąża za, za twoją wizją, nie?
Gdzieś, gdzieś, gdzieś jakaś wizja jest właśnie. Mi się bardzo na przykład podobają um, samochody typu grupy B, rajdowej.
Tak, nie boisz się tego.
Tam nie wiem, co tam były, Audi, Lancia.
Mhm.
I właśnie ten klimat, właśnie takie czerwone pasy i tak dalej. Um, ten żaluzja z tyłu, takie rzeczy bardzo mi się podobają. No i, no i tak troszkę chciałoby się powiedzieć, że można powiedzieć, że tam w ten klimat grupy B wchodzę.
Okej.
Właśnie, właśnie z tym maluchem jest tak, że, że fajnie się prowadzi. Z przodu jest jeszcze sprężyna, e, znaczy resor jest jeden dołożony, jedno pióro. Więc on jest strasznie twardy z, z przodu, są amortyzatory krótsze, tył jest opuszczony. Niestety tył jest troszeczkę jeszcze za miękki, um, ale no jak go obniżę jeszcze twardszego tro, trochę zrobię ten tył, to na pewno jakieś tam zakręty trochę szybciej się będzie pokonywało.
On dosyć słychać go, nie? To jest, z czego to jest?
Słychać go, tak, bo nie ma żadnego wyciszenia absolutnie. Eee, chciałbym go jeszcze wyciszyć, no ale nie był to jakiś priorytet jak na razie. Ale nie ma jeszcze też takiej tragedii, to nie jest oryginalny wydech, więc on nie, nie szczela, nie, nie tuczy się z wydechu tak strasznie.
Okej. Mhm.
No jedyne co słychać to faktycznie dźwięk silnika i skrzypiące zawieszenie.
Okej.
No i właśnie jest taki problem na tych dziurach, że to pióro, które dołożyłem z przodu, które mi znajomy polecił, żeby dołożyć, to jest taki kurde nie do końca dobry problem, yy, niedobry pomysł, bo po prostu za twardy się ten maluch z przodu robi wtedy. Więc no jak się dokłada pióro, to ciut cieńsze niż oryginalne i myślę, żeby było yy, idealne.
Myślałeś jeszcze nad, nad wsadzeniem tutaj jakiegoś innego silnika?
Yy, tak, tak.
Albo coś, albo, albo...
Albo, albo podnieść moc po prostu w tym, żeby było te trzydzieści tam koni z haczykiem jakimś lekkim.
No.
Yy, no albo ta generacja Fire, tam jeden dwa, jeden jeden, jeden cztery, czy co tam jest.
Mhm.
Ale kurde, nie wiem czy nie szkoda tego rocznika, żeby sławę robić, bo tam eleganta nie szkoda.
<laughs> Ale
Inni powiedzą, że S T K szkoda, a tego nie.
no właśnie, no w sumie to też nie jest S T, więc kurde nie wiem, nie przekonany jestem do swapa, ale moc bym chciał na pewno podnieść, żeby to trochę płynniej jeździło, bo to jest też jakby się nie patrzeć komfort, co nie?
<laughs> No tak, na pewno.
Um, no i bezpieczeństwo też jakieś, bo jak się tam na Zakopiance wjeżdża um, i wjeżdżasz na Zakopiankę i nagle brakuje ci prędkości, jak wjeżdżasz pod górkę, to o, jest, jest nieciekawie, jeszcze jak, jak tiry tutaj wyprzedzają na centymetry, to uff, podnosi adrenalinkę na pewno troszkę.
Sła... Słabo, słabo.